Przyrodzie ogólnie, o wszystkich gatunkach, wilki też były. Dzisiaj niektóre materiały się troszeczkę powtórzą, ale dzisiaj opowiem Wam szczegółowo bardzo o wilczym życiu, o tym, jak wilk dzisiaj postrzegany jest przez ludzi, ile wzbudza emocji. Myślę, że dużo emocji wzbudza, bo zawsze kojarzył się z rzeczami bardzo niebezpiecznymi. No niestety wilk jest zwierzęciem, które na etapie ewolucji on żyje już od tysięcy lat na naszej ziemi i jest zwierzęciem, który żyje instynktownie. No człowiek jest istotą rozumną, mamy rozum, możemy sobie myśleć o pewnych rzeczach, możemy sobie pewne rzeczy według własnego rozumu postrzegać. Jesteśmy populacją bardzo inteligentną, najbardziej inteligentną na tej planecie, zresztą to widać, że my tu rządzimy, ale zwierzęta żyją instynktownie. Ale niestety te zwierzęta, które żyją instynktownie, często wchodzą w drogę człowiekowi, aczkolwiek nie wiem, czy dzisiaj nie jest odwrotnie, że człowiek tą planetę tak bardzo już yy, zagrabił, może tak takiego, użyję takiego słowa, że yy, my wchodzimy tak naprawdę do domu dzikich zwierząt. I pojawiają się przez to też konflikty. No i niestety wilk jest takim zwierzęciem, które od setek albo tysięcy lat wchodził człowiekowi w drogę. Te drogi się często krzyżowały, no i powstawały konflikty. Ja wam tylko przeczytam na wstępie. To jest książka profesora Okarmy, jeden z takich też czołowych naukowców w Polsce, aczkolwiek pan myśliwy, który poluje, więc dla mnie troszeczkę nie jest to tak do końca nauka z myślistwem powin- nie powinna się krzyżować. Ale przeczytam wam tak naprawdę, jak przez te lata minione i od kiedy człowiek zaczął pewne rzeczy rejestrować, opisywać i badać, jak wilk był postrzegany. Mało jest innych dzikich zwierząt, które by zajmowały tak poczesne miejsce w ludzkiej świadomości jak wilk. Drapieżnik ten zawsze człowieka przerażał, a jednocześnie fascynował. Inteligentny, sprytny, a nieraz i zuchwały, wiodący tajemniczy tryb życia, często noszący zagrożenie samemu człowiekowi i jego dobytkowi. Właściwie to sam człowiek stworzył wilka, wykreował w swojej wyobraźni taki obraz tego zwierzęcia, który odzwierciedlał nie tyle rzeczywistość, co wyobrażenia i odczucia samego człowieka. W efekcie powstał obraz tak ponury, że chyba żadnego innego drapieżnika nie otacza przez wieki większa nienawiść ludzi. No właśnie, tu w tych takim krótkim opisie jest zawarte tak naprawdę to, jak człowiek sobie przez własne wyobrażenia, a przede wszystkim niewiedzę, stworzył wizerunek zwierzęcia, którego stworzyła natura tak samo jak nas. Tylko to zwierzę, pokażę wam też na, na, na przykładach, niektóre filmiki, jak mówiłem, się będą powtarzały, aczkolwiek Zobaczymy, jaką macie pamięć, też to troszeczkę potestuję. A na końcu opowiem Wam o hybrydach. Tak, o hybrydach, o mieszańcach psa z wilkiem, które ja monitoruję w naszym regionie. Jest to bardzo rzadki przypadek. Pokażę Wam materiały, których nigdzie indziej nie zobaczycie. Myślę, że w całej Polsce nikt nie ma takich materiałów. To nie, że ja się chwalę, tylko po prostu miałem takie szczęście w nieszczęściu tego przypadku, że odkryłem wilczą właśnie rodzinę, która się zmieszała z psem. Ja wam o tym opowiem, mam takie materiały, które naprawdę yy, są bardzo ciekawe. Słucham.
Wierzy pan w skinwalkery?
Jak?
Wierzy pan w skinwalkery?
Nie wiem nawet, co to jest. To chyba pokoleniowo za stary. Co to jest?
E, To jest e, człowiek, który może się zamieniać w różne zwierzęta.
A, czyli to taka trochę fikcyjna postać, czy prawdziwa?
O.
Niektórzy wierzą.
Prawdziwa?
No ogólnie, ogólnie Skinwalker wywodzi się z, z rdzennych plemion Navajo z tego, z Ameryki Północnej, tam południowej, znaczy Austria, Australia te tereny.
Aha. Znaczy wiecie co, bo są, są ludzie, którzy się bardzo identyfikują z różnymi zwierzętami i no tyle, ile jest ludzi na świecie, tyle będzie różnych przypadków pewnych rzeczy.
Indianie rdzenni.
Słuchajcie, z pytaniami może zostawmy pytania na koniec, bo to może trwać bardzo długo.
Tak, trzymaj.
Ja dzisiaj jestem motocyklem, więc trochę jestem ograniczony sprzętowo, jak widzicie. Na prośbę pani Zosi i chyba chłopaków z ósmej klasy, tak?
Tak, tak, bardzo prosili.
Z siódmej? A ósmoklasiści tu są?
Siódma.
Tak, tutaj.
Jak egzamin poszedł?
Dobrze.
Dobrze? No to bardzo dobrze.
Chyba tak.
Okej. Ja sobie będę dzisiaj siedział, bo nie mam, nie mam pilota niestety w tym sprzęcie, z szybkości nie zabrałem.
Pan Michał
Ale od początku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak opowiadałem ostatnio, że, że jestem członkiem takiego Stowarzyszenia dla Natury Wilk. Jest to organizacja pozarządowa, która zajmuje się wilkami w Polsce naukowo, która ma y, dużo możliwości i zgód na y, opiekowanie się i y, dbanie o właśnie o duże drapieżniki, jakim jest wilk. Dzięki temu ja, będąc członkiem tego stowarzyszenia, mam takie uprawnienia, jak już wam mówiłem ostatnio, że ja te wilki mogę przejechane zabierać, mogę zbierać y, y, odchody, czyli wysyłam później to wszystko do analizy, za chwilę wam to też powiem. Właśnie tu mam taką torbę, moja magiczna torba.
A widział kiedyś pra- pra- prawdziwego wilka?
No, nieraz już miałem prawdziwy...
A była skałka?
Yy, tak, zobaczycie za chwilę też. To jest moja magiczna torba. I zacznę troszeczkę, jestem w szkole, aczkolwiek to jest spirytus, który służy mi do zbierania kup, to znaczy mam tutaj taki pojemnik. Jak zbiorę taką kupę, którą wilk zrobi, która strasznie śmierdzi, ale ta kupa zawiera bardzo dużo materiałów genetycznych, ja ją muszę wysłać do Warszawy, do Uniwersytet Warszawski na Wydział Biologii i ona jest tam badana. Żeby bezpiecznie ją wysłać, no to do tego właśnie służy mi spirytus. Ja sobie tu wlewam ten spirytus do tego pojemnika.
I jak tą kupę włożę, to jest duża gwarancja tego, że przez podróż ta kupa w tym spirytusie nie straci swojej właściwości. Dlatego właśnie mam ten spirytus, go noszę i niektórzy <laughs> myślą, że nie wiadomo do czego. Tu mam właśnie te, te pojemniki, to są pojemniki na, do badań na ludzki mocz. To się jak ktoś ma problemy ze zdrowiem, idzie badać mocz, czy profilaktycznie bada mocz, to idzie, dostaje w aptece taki pojemnik, tu na siusia i, i daje do analizy. Ja tu właśnie zbieram kubki. Tu mam taką kubkę, zapomniałem ją wysłać, właśnie jak otworzyłem torbę, zobaczyłem, że ta kubka tu jest. A tu akurat jest kubka wilka, która służy tylko i wyłącznie na badanie diety wilka.
A pokażę tą kubkę?
Yy, no, mogę ją później pokazać, generalnie już tak bardzo nie śmierdzi. Jak chcecie, mogę ją wam później pokazać, nie ma problemu. Yy, na pewno troszeczkę jeszcze śmierdzi. Yy, taka kupa wilcza, ona już jest troszeczkę przeschnięta, więc takich rzeczy genetycznych związanych z pochodzeniem wilka, z, z, czy to jest samiec, czy samica, już w tej kupie nie będzie, bo ona jest wyschnięta, ale na pewno są rzeczy w niej, które wilk zjadł i wtedy naukowcy, którzy badają te odchody, mogą stwierdzić, co ten wilk zjadł, czy to była sarna, czy to był jeleń i tak dalej. Zresztą zobaczycie, jak ją później, jak, jak macie tą chęć zobaczenia, to ja wam później pokażę. Zobaczcie, ile tam jest włosów w tej kupie też, nie? To jest charakterystyczne dla wilka. Ja tutaj na tym pojemniku, muszę, na tym opakowaniu muszę napisać współrzędne geograficzne, gdzie znalazłem tą kupę, jakie nadleśnictwo, oczywiście wilk odchody, moje imię, nazwisko i datę. Ja to wysyłam do Warszawy też i tam jest wszystko analizowane. Oczywiście mam tutaj też rękawiczki gumowe, słuchajcie, jakieś takie do zabezpieczenia, różnego rodzaju skalpel, różnego rodzaju paczki i wszystko, co potrzebuję, żeby na przykład albo jakiś wilk przejechany, żeby yy, yy, odciąć na przykład kawałek języka czy sierści. Ja to wszystko potrzebuję. Oczywiście to urządzenie już wam pokazywałem, pamiętajcie, co to jest?
Ja wiem.
Fotopułapka, tak. To jest wspaniałe urządzenie do obserwacji, monitoringu wilków bez tak naprawdę przeszkadzania im w życiu, tak? Jak to wisi na drzewie, zresztą zobaczycie dzisiaj też fajne filmiki. Pokażę wam filmiki sprzed tygodnia, gdzie udało mi się wytropić nowe szczeniaki z tego roku. Zobaczcie, jakie się piękne maluchy urodziły.
W lasach jest?
To jest, słuchajcie, ta wilcza rodzina między Szubinem a Łabiszynem. Wiecie, gdzie jest Szubin?
Tak.
Mieszka w Szubinie. Jak do Szubina się je, mieszkałaś, jak się do Szubina jedzie na Łabiszyn, jest taki duży kompleks leśny, ale ja tam wam wszystko później opowiem. Dobra, wracając do tych naukowców. To są właśnie przykłady tego, kiedy jest wilk przejechany. Dzwoni do mnie policja, czy Straż Leśna. No i ja jadę takiego wilka oglądać, biorę od niego próbki, które wysyłam właśnie do, do Warszawy. I tam jest taka wielka baza danych i już dzisiaj wiemy na przykład, jak ja takie próbki pobiorę, naukowcy zbadają, to po, na podstawie genotypu, czyli genów zawartych w, w ciele tego osobnika, jest baza, która wskaże prawdopodobieństwo, skąd ten wilk pochodzi, z jakiej rodziny. Na przykład nasze wilki koło Kcyni, kiedy pojawiły się w dwa tysiące czternastym roku pierwsza grupa rodzinna, to samica przyszła z Puszczy Bydgoskiej. Tam już te wilki były od bardzo dawna, one się utrzymały, mimo że w Polsce tych wilków w pewnym momencie było bardzo mało. To niestety takie widoki są bardzo przykre. To są wilki, które są przejechane, o tym też będę mówił. Ja muszę je pomierzyć i tak dalej. Tu jest wilk, którego przywiozłem z moim synem, zadzwonili do mnie ze Świecia. To jest jak się jedzie w kierunku yy, Grudziądza, tak. Yy, jakbyście chcieli nad morze dzisiaj jechać autostradą z Bydgoszczy, to koło Świecia. I został potrącony przez samochód. Zostałem wezwany, został, przyjechał weterynarz, który podał mu środki do uśpienia, takiego chwilowego, takiej sedacji. Załadowałem go w klatkę, no i trzeba było gdzieś go umieścić. Na szczęście mam znajomą w bydgoskim zoo. Zadzwoniłem do pani dyrektor, że potrzebuję wybieg na kilka dni, że moi znajomi y, mogli za dwa dni po niego przyjechać. No i tam go zawiozłem. Po dwóch dniach ten wilk powoli do siebie dochodził i myśmy go, słuchajcie, ładowali w klatkę i on pojechał, został wyleczony, puszczony na wolność. Tutaj macie, ktoś pytał mnie, czy dotykałem kiedyś wilki. Tu jest właśnie przykład dwóch wilków, samicy i samca. Luna, samica, którą matka opuściła, niosąc ją, przenosząc ją. Czasami się tak dzieje, że samica, która jest zaniepokojona życiem swoich małych, głównie to przez człowieka, przenosi małe szczeniaki w inne, pytania później, inne bezpieczne miejsce. I tutaj właśnie samica przenosiła na szlaku turystycznym w Żywcu Beskidzkim, to jest w górach na południu Polski, i przechodzili turyści i ona się przestraszyła i opuściła tego szczeniaka. No i turyści niestety, no chcieli dobrze, ale nie mieli wiedzy, chcieli temu szczeniakowi pomóc, no i go zabrali. Ale najlepszą pomocą dla tego szczeniaka byłoby go w ogóle nie ruszać. A jak już go ruszyli, dotknęli, zostawili swój zapach, zanieśli do leśnictwa. Leśniczy zadzwonił do moich znajomych.